Kiedy Halina Mlynkova pojawiła się po raz pierwszy u boku Leszka Wronki, wielu fanów polskiej sceny muzycznej zamarło z zachwytu. Ona, piękna, utalentowana wokalistka, znana z zespołu Brathanki, z głosem, który potrafił rozświetlić nawet najbardziej ponury dzień. On, uznany czeski producent muzyczny, wizjoner i perfekcjonista, który przez lata współpracował z największymi gwiazdami. Ich spotkanie wydawało się zapisane w gwiazdach, a ich historia jak z bajki. Ale, jak to często bywa, za błyskiem fleszy i uśmiechami kryły się emocje, napięcia i tajemnice, o których Halina milczała przez lata. Był rok dwa tysiące jedenasty, kiedy ich drogi przecięły się po raz pierwszy w Pradze. Halina pracowała wtedy nad nowym materiałem solowym po odejściu z Bratanków, a Wronka był producentem znanym z niecodziennego podejścia do muzyki. W jednym z wywiadów z tamtego okresu Halina wspominała, że spotkanie z nim było jak uderzenie pioruna. Od razu zrozumieli się artystycznie, rozmawiali tym samym językiem emocji, rytmu i dźwięków. On zachwycił się jej naturalnością, ona jego wizją i pasją. Wspólna praca szybko przerodziła się w coś więcej. Wronka zaczął pojawiać się u jej boku nie tylko w studiu, ale i na czerwonym dywanie, a prasa plotkarska z zachwytem pisała o nowej parze polsko-czeskiej sceny muzycznej. Dla Haliny, która po rozwodzie z Łukaszem Nowickim próbowała odnaleźć spokój i nowy sens życia, Leszek stał się kimś wyjątkowym. Pierwsze miesiące ich relacji były pełne euforii. Wspólne podróże, sesje zdjęciowe, praca nad albumem, wszystko układało się jak w filmie. Wronka był nie tylko partnerem, ale i mentorem. To on namówił ją, by spróbowała sił w Czechach, gdzie zyskała popularność większą niż kiedykolwiek wcześniej w Polsce. Album, który stworzyli razem, przyniósł jej nowe życie zawodowe. Halina występowała na prestiżowych scenach, zdobywała nagrody, udzielała wywiadów w dwóch językach. Wydawało się, że los się do niej uśmiechnął, że po latach rozczarowań i trudnych decyzji znalazła nie tylko miłość, ale też stabilność. Jednak za kulisami zaczęły pojawiać się pierwsze rysy. Znajomi pary wspominali później, że Wronka miał bardzo silną osobowość. Kontrola była jego drugą naturą w pracy i w życiu prywatnym. Dla Haliny, przyzwyczajonej do wolności artystycznej i emocjonalnej niezależności, coraz trudniej było odnaleźć się w tej relacji. Po latach milczenia, w jednym z wywiadów telewizyjnych, Halina przyznała: Leszek był człowiekiem, który miał ogromny wpływ na moje życie, ale też próbował mnie uformować po swojemu. Z czasem przestałam poznawać samą siebie.
Te słowa odbiły się szerokim echem w mediach. Widzowie, którzy dotąd widzieli w nich idealną parę, zaczęli się zastanawiać, co naprawdę działo się za zamkniętymi drzwiami ich domu w Pradze. Artystka opowiadała, że Wronka miał swoje wizje na temat jej kariery. Chciał, by zmieniła styl ubierania się, sposób śpiewania, a nawet tematykę piosenek. Każdy szczegół musiał być perfekcyjny, dopasowany do jego koncepcji. Z czasem praca stała się dla niej pułapką, a życie serią prób sprostania jego oczekiwaniom. To było jak życie w wiecznym castingu. Czułam się oceniana na każdym kroku, wyznała później Halina. Kiedy emocje zaczęły przygasać, w ich związku pojawiła się cisza. Długa, ciężka, pełna niedomówień. Halina spędzała coraz więcej czasu w Polsce, tłumacząc się obowiązkami zawodowymi. Leszek zostawał w Pradze, zanurzony w pracy nad nowymi projektami. Znajomi zauważyli, że ich wspólne zdjęcia przestały pojawiać się w sieci. Fani pytali, czy wszystko w porządku, ale para konsekwentnie milczała. Wronka unikał mediów, a Halina skupiała się na muzyce. W dwa tysiące dwudziestym roku nadszedł moment, w którym wszystko się zmieniło. W wywiadzie dla jednego z magazynów przyznała, że związek z Leszkiem Wronką to już przeszłość. Choć nie padły wtedy żadne ostre słowa, ton jej wypowiedzi zdradzał ból i zawód. To była lekcja życia, trudna, ale potrzebna, powiedziała. Po rozstaniu Halina długo milczała. Skupiła się na pracy, wychowywaniu syna i tworzeniu nowej muzyki, ale duch przeszłości wciąż nad nią wisiał. Gdziekolwiek się pojawiała, pytania o Wronkę wracały jak echo. Media nie dawały jej spokoju, próbując dowiedzieć się, co naprawdę zaszło między nimi. Dopiero w wieku czterdziestu ośmiu lat postanowiła mówić. W szczerym wywiadzie, który poruszył tysiące fanów, Halina ujawniła, że relacja z Leszkiem była znacznie bardziej skomplikowana, niż ktokolwiek przypuszczał. Byłam zakochana, ale też zagubiona. Z czasem zrozumiałam, że miłość bez wolności staje się więzieniem słowa. Te otworzyły nowy rozdział nie tylko w jej życiu prywatnym, ale i artystycznym. Po raz pierwszy zaczęła śpiewać o bólu, rozczarowaniu, o kobiecej sile i odzyskanej tożsamości. W kolejnych miesiącach Halina zaczęła być symbolem odwagi i autentyczności. Jej utwory, pełne emocji i refleksji, trafiały do serc kobiet, które również przeżyły toksyczne relacje. W wywiadach mówiła otwarcie o tym, jak ważne jest, by nie bać się mówić dość, nawet jeśli oznacza to utratę wszystkiego, co znane. Musiałam się nauczyć, że sukces nie jest wart utraty samej siebie i że cisza też może być muzyką, jeśli pochodzi z serca.
Dla wielu była to nowa Halina, dojrzalsza, spokojniejsza, ale też silniejsza. Już nie ta dziewczyna z czerwonej sukienki, lecz kobieta, która potrafiła przejść przez burzę i nie zgubić melodii własnego życia. Leszek Wronka, choć unikał publicznych komentarzy, również odczuł skutki rozstania. W Czechach mówiono, że był zraniony i zdystansowany. Jego współpracownicy wspominali, że po odejściu Haliny długo nie wrócił do dawnej formy. Dla obojga to rozstanie było ciosem, ale też początkiem przemiany. Dziś, gdy Halina ma czterdzieści osiem lat, potrafi spojrzeć na tamte lata z dystansem. W jednym z niedawnych wywiadów powiedziała: nie żałuję niczego, bo nawet z bólu można zrodzić piękno. Zrozumiałam, że życie nie polega na szukaniu ideału, tylko na nauce kochania samej siebie. I właśnie ta refleksja stała się punktem wyjścia do jej nowej twórczości, szczerej, emocjonalnej, wolnej. Kiedy Halina Mlynkova po latach ciszy w końcu zdecydowała się mówić otwarcie o tym, co przeżyła, nikt nie spodziewał się, że jej słowa wstrząsną opinią publiczną tak mocno. Artystka, zawsze opanowana, elegancka i powściągliwa, w nowym wywiadzie zaskoczyła szczerością, jakiej wcześniej nie znała. Nie chciałam robić sensacji, ale pewne rzeczy trzeba w końcu nazwać po imieniu, bo milczenie też może być formą zniewolenia. Te słowa padły w programie telewizyjnym emitowanym w prime time i w ciągu kilku godzin wywołały lawinę komentarzy. Dziennikarze, fani i dawni współpracownicy Wronki zaczęli łączyć fakty. Po raz pierwszy Halina mówiła o relacji, która, jak się okazało, nie była tylko artystycznym partnerstwem i związkiem miłosnym, ale też źródłem bólu i manipulacji. Według Haliny początki jej relacji z Leszkiem Wronką były pełne zachwytu, pasji i wspólnego tworzenia. Ale z czasem coś się zmieniło. Producent, który początkowo zachwycał ją swoją charyzmą, zaczął przejawiać coraz większą potrzebę kontroli. Na początku myślałam, że to troska, że chce dla mnie dobrze, ale z czasem zauważyłam, że nie mogę podjąć żadnej decyzji bez jego zgody. Wronka miał opinię perfekcjonisty. W branży muzycznej to często zaleta, jednak w życiu prywatnym ta cecha potrafiła przybrać formę obsesji. Halina wspominała, że wszystko musiało być według jego wizji, od doboru repertuaru po sposób, w jaki się uśmiechała podczas wywiadów.
Miałam wrażenie, że gram w spektaklu, który ktoś inny reżyseruje, a ja byłam tylko aktorką, która ma mówić cudze kwestie. Wspólne życie w Pradze, choć pełne luksusu i pozornie idealne, z czasem zaczęło przypominać złotą klatkę. Halina opowiadała, że choć niczego jej nie brakowało, czuła się coraz bardziej samotna. Wronka był osobą dominującą, przyzwyczajoną do bycia autorytetem. W pracy to działało, w związku już nie. Były momenty, kiedy miałam wrażenie, że przestałam istnieć jako kobieta. Stałam się projektem. Miałam wyglądać, mówić i myśleć tak, jak on chciał. To, co dla świata wyglądało jak bajka o międzynarodowej parze artystów, w rzeczywistości było relacją pełną napięć. Znajomi Haliny mówili, że w tamtym czasie rzadko się uśmiechała poza sceną. Kiedyś spontaniczna i otwarta, zaczęła zamykać się w sobie. Wszystko, co mówiła publicznie, było przemyślane. Nie mogła pozwolić sobie na szczerość, bo to groziło konfliktem, wspominała jedna z jej koleżanek z branży. Z biegiem czasu Mlynkova zaczęła odczuwać coraz większy ciężar tej relacji. Każda próba rozmowy kończyła się chłodem lub sarkazmem. Mówił, że jestem zbyt emocjonalna, że artyści powinni myśleć, a nie czuć, ale przecież bez emocji nie ma muzyki. To zdanie, wypowiedziane przez Halinę w jednym z późniejszych wywiadów, idealnie oddaje jej dramat. Była kobietą, która żyła dla sztuki, a jednak w świecie zbudowanym przez Leszka nie mogła już być sobą. Pojawiały się plotki, że Wronka izolował ją od przyjaciół i rodziny. Sama Halina nigdy tego wprost nie potwierdziła, ale zasugerowała, że zbyt wiele rzeczy działo się po cichu. Cisza była najgorsza. Kiedy nie możesz już mówić, przestajesz być sobą. Moment przełomowy przyszedł niespodziewanie. Jak wspominała, pewnego dnia spojrzała w lustro i nie rozpoznała kobiety, którą zobaczyła. Wtedy zrozumiałam, że muszę odejść, nie dlatego, że przestałam kochać, ale dlatego, że chciałam znowu żyć. To był początek końca ich związku. Decyzja o rozstaniu nie była łatwa, zwłaszcza że łączyła ich nie tylko miłość, ale i kariera, wspólne projekty, kontrakty. Jednak Halina nie mogła już dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Przyznała, że w tamtym czasie miała momenty głębokiego kryzysu emocjonalnego. Czuła się winna, zagubiona, przytłoczona oczekiwaniami i presją. Byłam jak ptak, który zapomniał, jak się lata. Potrzebowałam czasu, by znowu rozwinąć skrzydła. Po rozstaniu Halina przeszła długą drogę uzdrowienia.
Zaczęła od małych rzeczy, długich spacerów, pisania tekstów, rozmów z ludźmi, którzy nie oceniali. Zrozumiała, że musi odzyskać swoją tożsamość. Jej nowy album, wydany kilka lat później, był właśnie o tym. O wolności, o prawie do własnego głosu, o miłości, która nie rani. W tekstach piosenek pojawiały się metafory klatki, ciszy i maski, które dla wielu słuchaczy były jasnym odniesieniem do jej relacji z Wronką. Nie chciałam, żeby to był atak. To był mój sposób na oczyszczenie się z bólu. Śpiewając, w końcu mogłam oddychać. Publiczność przyjęła album z entuzjazmem. Dla wielu kobiet Halina stała się symbolem siły, kimś, kto potrafił wyjść z trudnej relacji i odbudować siebie na nowo. A co na to Leszek Wronka? Producent konsekwentnie milczał. Nigdy publicznie nie skomentował słów Haliny, nie udzielił żadnego wywiadu, nie odniósł się do zarzutów o kontrolę czy manipulację. Niektórzy interpretowali jego milczenie jako przejaw elegancji, inni jako dowód winy. W środowisku muzycznym mówiono jednak, że to dla niego również był trudny czas. Stracił nie tylko partnerkę, ale i muzę, która inspirowała go do tworzenia. Jeden z jego dawnych współpracowników powiedział: Leszek był geniuszem, ale też człowiekiem trudnym. Kiedy Halina odeszła, jego świat się zawalił. Choć ich drogi rozeszły się na dobre, los sprawił, że spotkali się jeszcze raz. Kilka lat po rozstaniu, na jednym z festiwali muzycznych w Czechach. Spotkanie miało charakter czysto zawodowy, ale, jak wspominała Halina, było pełne emocji. Popatrzyliśmy sobie w oczy i przez chwilę poczułam, jakby czas się zatrzymał, ale już wiedziałam, że to przeszłość. Nie było wyrzutów ani pretensji. Była tylko cisza i wzajemne zrozumienie. Czasami trzeba pozwolić przeszłości odejść, bo inaczej nigdy nie zrobimy miejsca na przyszłość. To spotkanie zamknęło pewien etap w życiu obojga. Halina mogła wreszcie mówić o wszystkim bez lęku, bez wstydu. Zrozumiała, że prawda, nawet bolesna, jest formą wolności. Kiedy Halina Mlynkova po raz pierwszy wypowiedziała publicznie słowa, które od lat nosiła w sercu, cały show biznes zamarł. Nikt nie spodziewał się, że kobieta tak spokojna, zrównoważona i elegancka zdecyduje się na tak odważny krok. Nie był to skandal w sensacyjnym tego słowa znaczeniu. Nie było krzyku, nie było oskarżeń. Była szczerość, chłodna, spokojna i przez to jeszcze bardziej poruszająca. Nie chcę, żeby ktoś czuł się osądzony. Chcę tylko, by ludzie wiedzieli, że sukces i miłość nie zawsze wyglądają tak, jak na zdjęciach.
Te słowa otworzyły rozmowę, która, jak się okazało, miała zmienić nie tylko sposób, w jaki postrzegano Halinę, ale i sposób, w jaki kobiety w Polsce zaczęły mówić o własnych doświadczeniach. W obszernym wywiadzie dla magazynu Viva Halina Mlynkova opowiedziała o szczegółach relacji z Leszkiem Wronką, które przez lata trzymała w sekrecie. Przyznała, że przez długi czas żyła w emocjonalnym chaosie, rozdarta między miłością a strachem, podziwem a poczuciem utraty samej siebie. Leszek był dla mnie jak ogień, ogrzewał, ale i parzył. Był moim przewodnikiem i moim cieniem. Dopiero kiedy odeszłam, zrozumiałam, jak głęboko pozwoliłam, by przejął kontrolę nad moim życiem. Wokalistka przyznała, że ich związek był pełen sprzeczności. Z jednej strony ogromna pasja i artystyczna chemia, z drugiej nieustanne napięcie, emocjonalne huśtawki i walka o władzę. On zawsze chciał, żebym była idealna, ale nikt nie jest idealny. Kiedy próbujesz żyć w cudzej wizji perfekcji, prędzej czy później pękniesz. To zdanie stało się jednym z najczęściej cytowanych fragmentów wywiadu. Kobiety na forach pisały, że czują się, jakby Halina mówiła ich głosem. Najbardziej poruszającym elementem wyznania Mlynkowej było opisanie zjawiska, które do tej pory w polskim showbiznesie rzadko pojawiało się wprost – emocjonalnej manipulacji. Halina nie mówiła o przemocy fizycznej, mówiła o czymś subtelniejszym, o powolnym traceniu poczucia własnej wartości, o wątpliwościach, które zasiewa ktoś, kto powinien wspierać. To nie było krzyczenie czy kłótnie, to było milczenie, chłód, ironia. Czułam się winna nawet wtedy, kiedy niczego złego nie zrobiłam. Opisała sytuacje, w których każda jej decyzja była podważana, a sukcesy umniejszane. Kiedy zdobyłam nagrodę, usłyszałam, że to nie dzięki mnie, tylko dzięki jego produkcji. Wtedy coś we mnie pękło. To wyznanie otworzyło w Polsce szeroką debatę o toksycznych relacjach w związkach zawodowych i prywatnych. Wielu psychologów komentowało, że Halina odważyła się nazwać coś, co dotyka tysiące kobiet, ale o czym wciąż mówi się szeptem. Środowisko muzyczne zareagowało natychmiast. Jedni bronili Wronki, przypominając, że był wymagający wobec wszystkich współpracowników, inni stawali po stronie Haliny. Pojawiły się nawet głosy, że jej odwaga zainspiruje inne artystki do przerwania milczenia. Znana piosenkarka napisała na Instagramie: Halina zrobiła coś wielkiego. Pokazała, że można być silną nawet wtedy, gdy przez lata się milczało.
Media w Czechach również podjęły temat. Choć tam Wronka był postacią szanowaną, nie brakowało komentarzy, że jego perfekcjonizm często balansował na granicy tyranii. Jednocześnie część komentatorów ostrzegała przed pochopnym ocenianiem jednej strony. W jednym z czeskich tygodników ukazał się tekst zatytułowany Dwie wersje jednej prawdy, w którym autor starał się pokazać, że relacja artystów była złożona, oparta na wzajemnej fascynacji, ale i destrukcyjnej sile dwóch silnych osobowości. Po emisji wywiadu Halina Mlynkova zaczęła być postrzegana w zupełnie nowym świetle. Z artystki kojarzonej z delikatnością i romantyzmem stała się symbolem siły, samoświadomości i odwagi. Na koncertach fanki przynosiły jej listy i kwiaty, dziękując za to, że odważyła się mówić o tym, co one same przeżyły w ciszy. Twoja historia to moja historia. Dzięki tobie przestałam się bać, pisała jedna z kobiet. To, co zaczęło się jako osobista spowiedź, przerodziło się w społeczne zjawisko. Mlynkova zaczęła angażować się w kampanię na rzecz kobiet, wspierać fundacje zajmujące się przemocą emocjonalną i psychologiczną. Na jednej z konferencji powiedziała: nie jestem terapeutką ani bohaterką. Jestem kobietą, która popełniła błędy i chcę, żeby inne wiedziały, że z każdego piekła da się wyjść. Kilka miesięcy po publikacji wywiadu Leszek Wronka po raz pierwszy przerwał milczenie. W krótkim oświadczeniu dla mediów napisał: Szanuję Halinę i życzę jej wszystkiego, co najlepsze. Nasza historia była prawdziwa i piękna, ale nie idealna. Każdy z nas ma swoją wersję wydarzeń. Było to zaskakująco stonowane i dojrzałe podejście, które wielu uznało za próbę zamknięcia rozdziału bez wojny medialnej. Halina w odpowiedzi powiedziała tylko jedno zdanie. Czasami milczenie też jest odpowiedzią. Od tej chwili już nigdy nie wspomnieli o sobie publicznie. Dziś, w wieku czterdziestu ośmiu lat, Halina Mlynkova jest inną kobietą. Jej muzyka brzmi inaczej, dojrzalej, głębiej, z większą świadomością emocji. Jej koncerty są intymne, pełne szczerości, a teksty piosenek stały się lustrzanym odbiciem jej duszy. W jednym z najnowszych utworów Bez ciebie nie ma mnie śpiewa: Nie chcę już tańczyć w cudzym świetle, wolę płonąć w swoim cieniu. Z bólu rodzi się prawda, a z ciszy wolność. Słuchacze wiedzą, że to metafora jej przeszłości, ale też hymn na cześć kobiecej siły i samopoznania.
W życiu prywatnym Halina odnalazła równowagę. Rzadko mówi o nowym partnerze, podkreślając, że teraz najważniejsza jest harmonia i wzajemny szacunek. Miłość nie musi boleć, by była prawdziwa, powtarza w wywiadach. Historia Haliny Mlynkowej to nie tylko opowieść o trudnej miłości i rozstaniu. To świadectwo przemiany kobiety, która z ofiary perfekcjonizmu stała się symbolem autentyczności. Jej wyznanie o Leszku Wronce było szokujące nie dlatego, że ujawniła sekrety, ale dlatego, że po raz pierwszy w polskiej kulturze popularnej ktoś odważył się mówić o cienkiej granicy między miłością a manipulacją, między troską a kontrolą. To, co kiedyś było jej słabością, dziś stało się siłą. Dzięki temu, że nie bała się mówić, tysiące kobiet w Polsce i Czechach zaczęło dostrzegać, że emocjonalne rany można wyleczyć, że z bólu można zbudować coś pięknego. Nie chcę być pamiętana jako kobieta, która cierpiała. Chcę być pamiętana jako ta, która z bólu zrobiła muzykę. Dziś, patrząc na Halinę Mlynkovą, trudno uwierzyć, jaką drogę przeszła. Z dziewczyny z Beskidu, przez gwiazdę zespołu Bratanki, po dojrzałą artystkę i kobietę, która potrafiła stanąć twarzą w twarz z własną przeszłością. Nie ma w niej już żalu. Jest spokój, wdzięczność i świadomość, że prawda, choć bolesna, wyzwala. I może właśnie dlatego, gdy dziś śpiewa na scenie, jej głos brzmi mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. Bo każda nuta, którą teraz śpiewam, należy wreszcie tylko do mnie. Kiedy opowieść Haliny Mlynkowej dobiega końca, trudno nie czuć wzruszenia. To nie jest historia typowej gwiazdy show biznesu. To opowieść o kobiecie z krwi i kości, delikatnej, ale też silnej, która przeszła przez ogień, by odnaleźć światło. Przez lata uśmiechała się do kamer, gdy w środku gasła. Milczała, gdy świat wokół niej krzyczał, a jednak przetrwała. Nie dlatego, że była nieustraszona, ale dlatego, że w końcu zrozumiała, iż odwaga nie polega na braku strachu, tylko na mówieniu prawdy mimo niego. Halina Mlynkova pokazała, że nawet w świecie, w którym wszystko błyszczy, można się zgubić, że za sukcesem, światłami reflektorów i aplauzem często kryje się samotność, niepewność i tęsknota za autentycznością. Ale też, że zawsze jest droga powrotna, zawsze można odzyskać siebie. Nie można cofnąć przeszłości, ale można przestać pozwalać, by rządziła teraźniejszością. Dziś, kiedy Halina staje na scenie, widać w niej spokój. Nie potrzebuje już niczego udowadniać, nie gra roli, jest sobą.
Każda piosenka, każdy wers, każdy uśmiech na koncercie jest świadectwem jej wolności. To, co kiedyś było źródłem bólu, stało się źródłem sztuki. Z cierpienia zrodziła się muzyka, która leczy nie tylko ją, ale i tych, którzy jej słuchają. W świecie, w którym tak łatwo zatracić się w pozorach, Halina przypomina, że prawdziwe piękno rodzi się z autentyczności, nie z doskonałości, ale z prawdy, nie z kontroli, ale z wolności. To przesłanie, które może być drogowskazem nie tylko dla artystów, ale dla każdego z nas. Halina Mlynkova nie jest już tą samą kobietą, którą kiedyś widzieliśmy w teledyskach pełnych barw i stylizacji. Dziś to artystka, która śpiewa z głębi serca, bez masek, bez filtrów. Jej oczy wciąż błyszczą, ale to inny blask. Spokojniejszy, dojrzalszy, prawdziwszy. To blask kobiety, która przeżyła burzę, ale nie pozwoliła, by ją zniszczyła. To blask kogoś, kto zrozumiał, że miłość zaczyna się wtedy, gdy przestajemy szukać jej u innych, a zaczynamy odnajdywać ją w sobie. Dla tysięcy kobiet, które śledzą jej drogę, Halina stała się symbolem. Nie tylko gwiazdą, ale kimś, kto daje nadzieję. Kimś, kto pokazuje, że każdy upadek można przekuć w nowy początek. W jednym z ostatnich wywiadów Halina powiedziała: Śpiewanie jest dla mnie jak oddychanie, ale teraz to także sposób, by opowiedzieć o tym, co boli i o tym, co leczy. Jej nowa twórczość nie jest już o miłości idealnej, lecz o miłości prawdziwej. Takiej, która czasem rani, ale też uczy, jak wstać. W każdej melodii słychać fragment jej historii, nuty bólu, akordy nadziei, ciszę, która zamienia się w siłę. I może właśnie dlatego publiczność reaguje tak emocjonalnie, bo słuchając Haliny, słuchamy też siebie. W jej głosie każdy odnajduje kawałek własnej historii, tęsknotę, stratę, odrodzenie. Świat potrzebuje takich głosów. Nie tylko pięknych, ale prawdziwych. Halina Mlynkova udowodniła, że można mówić o trudnych sprawach bez nienawiści, że można przebaczyć bez zapominania, że można być silnym, nie przez twardość, ale przez wrażliwość. Jej historia nie kończy się na bólu, lecz na nadziei, na melodii, która mówi: przeszłość była częścią mnie, ale już mnie nie definiuje. Dla wielu fanów to więcej niż wyznanie, to manifest wolności. I dlatego właśnie, mimo że Halina nie szuka już sławy, to jej słowa i piosenki rozbrzmiewają mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. Drodzy czytelnicy, jeśli ta historia Haliny Mlynkowej poruszyła wasze serca, jeśli odnaleźliście w niej choć odrobinę własnych emocji, wspomnień czy odwagi, niech ta opowieść będzie dla was przypomnieniem, że każdy z nas ma w sobie siłę, by zacząć od nowa.
Niech słowa Haliny staną się dla was inspiracją do szczerości wobec siebie, bo prawda, choć czasem boli, zawsze wyzwala. Zachęcam was, abyście zostali z nami. Na naszym kanale znajdziecie jeszcze więcej takich historii, prawdziwych, ludzkich, pełnych emocji. Opowiadamy o życiu gwiazd, ale też o tym, co ukryte za kurtyną, o ich bólu, nadziei, walce i sile. Każdy materiał, każda opowieść powstaje z pasją i szacunkiem. Subskrybując nasz kanał, wspieracie nie tylko dziennikarstwo, ale i ideę prawdy, która inspiruje. Kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych historii, które poruszają duszę. Zostaw komentarz, podziel się swoimi przemyśleniami, wspomnieniami lub po prostu napisz, co czujesz po przeczytaniu tej historii. Twoje słowa mają znaczenie. Twoja obecność daje nam siłę, by dalej opowiadać te ważne historie, bo każda prawda ma swój głos, a my chcemy, żeby ten głos był słyszany. Dziękujemy, że jesteś z nami. Do zobaczenia w kolejnym materiale na naszym kanale, gdzie muzyka, emocje i prawda spotykają się w jednym rytmie. Z bólu rodzi się piękno, a z prawdy wolność.